Moi drodzy, jakie to piękne, że możemy rozmawiać z Bogiem, że Stwórca Wszechświata pochyla się, by nas wysłuchać, że każde nasze słowo jest dla Niego cenne. Wejdźmy z radością do Jego obecności, jak dziecko wbiega w ramiona Ojca. Drodzy bracia i siostry, zatrzymajmy się dziś w ciszy naszych serc i zastanówmy, gdzie kierują się nasze myśli, pragnienia i tęsknoty. Pan Jezus przypomina nam, gdzie skarb Twój, tam i serce Twoje. Nasze serce podąża za tym, co kochamy. Jeśli kochamy niebo, nasze myśli wznoszą się ku sprawom wiecznym. Jeśli przywiązujemy się do świata, radości i smutki doczesne pochłaniają nas całkowicie. Módlmy się dziś o łaskę rozeznania, aby nasze serca pragnęły tego, co prawdziwie trwałe, aby nasz skarb był tam, gdzie Bóg, i abyśmy potrafili w codzienności odnajdywać drogę do nieba. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś, gdzie skarb Twój, tam i serce Twoje. Przyjdź dziś do mojego serca i pomóż mi rozpoznać, co naprawdę jest moim skarbem. Jeżeli kocham niebo, niech moja myśl krąży wokół spraw nieba. Niech pragnę świętości, prawdy i wiecznego życia z Tobą. Jeżeli zbyt mocno kocham świat, przyjemności światowe mnie pochłaniają, a jego nieszczęścia napełniają lękiem. Otwórz moje oczy na przemijanie tego wszystkiego. Jeżeli kocham tylko ciało, marzę o tym, co doczesne i ulotne. Naucz mnie troszczyć się o duszę, która jest nieśmiertelna. Jeżeli kocham ducha, niech największą radość sprawia mi rozmowa z Tobą, kontemplacja Twojego słowa i życie w Twojej łasce.
Panie, ukierunkuj moje serce na prawdziwy skarb, którym jesteś Ty sam. Niech moje myśli, pragnienia i czyny prowadzą mnie do nieba, gdzie Ty jesteś radością wieczną. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bracia i siostry, wynieśliśmy przed Pana nasze serca i nasze pragnienia. Niech Pan Bóg Wszechmogący, który zna nasze tęsknoty, prowadzi was drogą prawdy i świętości. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, który was stworzył i obdarza życiem, Syn, który was odkupił i wskazuje drogę do nieba, i Duch Święty, który uświęca wasze serca i kieruje je ku prawdziwemu skarbowi. Amen. Idźcie w pokoju i niech wasze serca spoczywają w Bogu. Moi drodzy, dziękuję za wspólnie spędzony czas, za wspólną modlitwę. Posłuchajcie jeszcze pieśni. Do usłyszenia na kolejnym spotkaniu modlitewnym.
Cicho płynie czas, jak rzeka wśród skał. W sercu spokój trwa. Jestem w rękach Boga, w dłoniach miłości. Jestem w rękach Boga, czułych wieczności. Wiatr niesie modlitwę, wśród drzew szumi głos. Uuu, dusza śpiewa hymn. Jestem w rękach Boga, w dłoniach Jestem w rękach Boga, czułych wieczności. Jestem w rękach Boga, w dłoniach miłości. Jestem w rękach Boga, czułych wieczności. Jestem w rękach Boga, w dłoniach miłości. Jestem w rękach Boga, czułych wieczności.